Witajcie kochani, nazywam się Joanna Krawczyńska, jestem podologiem, kosmetologiem oraz instruktorem marki PHARM FOOT. Dziś zapraszam Was do mojego świata, gdzie pokażę Wam, jak pracuję i jakie techniki stosuję na co dzień. Rozpoczynam zabieg od wywiadu z pacjentem, podczas którego zbieram informacje o historii problemu, odczuwanym bólu oraz chorobach współistniejących. Następnie lokalizuję głębokość oraz strukturę wkręcającego paznokcia. Przystępuję do dezynfekcji skóry. W kolejnym kroku aplikuję na paznokieć i wały okołopaznokciowe niewielką ilość preparatu Osmotonik. Delikatnie szlifuję brzegi paznokcia frezem szczelinowym z węglika spiekanego. Następnie wygładzam przestrzeń w wałach okołopaznokciowych oraz wzdłuż wału proksymalnego. Przy pracy frezu kulki z diamentowym nasypem wygładzam powierzchnię skóry wokół płytki paznokciowej. Następnie usuwam oskórek z płytki paznokciowej przy pomocy frezu kamiennego walec. Na koniec wygładzam powierzchnię płytki frezem z węglika spiekanego. Sondą doczyszczam wały okołopaznokciowe z pozostałości pyłu i zrogowaceń. Pracuję delikatnie, pamiętając, aby krawędź sondy była skierowana w stronę płytki. Aplikuję niewielką ilość Oxyzon Oil na wały okołopaznokciowe. Nadmiar ścieram gazikiem i sondą zakładam tamponadę włókninową. Pracuję precyzyjnie, tak aby nie uszkodzić okalającej paznokieć tkanki. Do codziennej pielęgnacji zalecam Oxyzon Oil oraz Collagen Power. Jak podobał Ci się mój zabieg? Koniecznie daj znać w komentarzu.